Złodziej snów.
Oto opowieść o tym, jak Kitty, Mimi i ich przyjaciele poznali tajemniczego złodzieja snów.
Och, bajeczna pogoda. Wymarzony dzień na malowanie. Na pewno namaluję dziś prawdziwe dzieło. <laughs> O!
Co się stało? Dlaczego krzyczysz?
Miałam sen.
Opowiedz mi.
Sen zniknął.
Zniknął?
Pamiętasz, jak rozmawiałyśmy o tym, kim chciałabyś zostać? Kim będziemy, kiedy już dorośniemy?
Oczywiście, ty chcesz być malarką, wielką artystką, prawda? Chcesz malować obrazy.
Tak, w moim śnie malowałam. Wszystko było wspaniałe.
O!
Nagle pojawił się straszny wir i mój sen zaczął uciekać, aż zniknął w jakimś strasznym tunelu.
Przestraszyłaś się czegoś.
To był mój ulubiony sen.
Nie przejmuj się, każdy czasem miewa złe sny.
Mimi cały dzień martwiła się, że jej ulubiony sen tak nagle zniknął.
Mimi,
A? Co?
nie martw się, ten miły sen na pewno znów ci się przyśni.
Och, może, a jeśli się nie przyśni?
A może ten twój sen zniknął, ponieważ już niedługo przyśni ci się coś innego, coś znacznie bardziej interesującego?
Chciałabym.
Słuchajcie! Wiecie co? Wiecie? Po całym naszym mieście krążą bardzo dziwne plotki.
Jakie plotki?
Co słyszałaś?
Powiedz nam, Fifi, co to za plotki?
Cóż, może nie powinnam mówić. Nieładnie jest powtarzać plotki.
Nie nudź, mów!
Tak, Fifi, nie drażnij się.
Powiedz, co słyszałaś!
No dobrze, jeśli nalegacie. Podobno
Aha.
ktoś krąży po okolicy i kradnie sny.
Niemożliwe.
Nie można ukraść snu.
Nie wiadomo.
Jak można ukraść sen?
Nie wiem, co o tym myśleć, ale możliwe, że to coś zjada sny.
Co?
Co? Chyba nas nabierasz, Fifi, po prostu bujasz.
Nikogo nie nabieram. Mówię tylko to, co słyszałam.
To jakieś bzdury.
Nie można ukraść czyjegoś snu, bo on jest przecież w głowie.
Słuchajcie, chcieliście wiedzieć, co wiem, a teraz nazywacie mnie kłamczuchą. Już się do was nie odezwę.
Ja ci wierzę, Fifi. Może wiesz coś jeszcze?
Hmm?
Kto to robi i jak on to robi?
O, dziękuję. Jesteś kochana. Cieszę się, że mi uwierzyłaś. Nie jestem wcale kłamczuchą. Mm. Nie wiem, czy to prawda, ale mówią, że ten złodziej dostaje się do snów i po prostu pożera je.
Pożera? Cały sen?
Tak, ale kradnie je tylko dzieciom, które mają ładne sny, zwłaszcza takie o przyszłości.
Nadal myślę, że to bójdy.
Jakoś trudno w to uwierzyć.
Nie mówmy o tym, zaczynam się bać.
Wracając tego dnia do domu, Mimi i Kitty nie mogły przestać myśleć o złodzieju snów.
Słuchaj, Mimi.
Ha?
Czy myślisz, że to, co opowiedziała nam Fifi, to prawda?
Ha. Myślę o tym przez cały czas i wydaje mi się, że coś w tym jest.
Ale jak ten złodziej może się dostać do czyichś snów i je zjeść? Sny są przecież w naszych głowach i nikt inny, tylko my je śnimy.
O, a, wiem, to straszne, okropne.
Jeśli ktoś kradnie nasze sny, to koniecznie musimy mu w tym przeszkodzić.
Jak to zrobić?
To bardzo trudne. Jeszcze nie wiem jak.
Trudne.
O, czekaj, mam pewien pomysł. Chodź, pomożesz mi?
O! A, a, Kitty, powiedz mi.
Dobrze, teraz ci powiem. Fifi mówiła, że ten złodziej wślizguje się do czyjegoś snu i go zjada.
No właśnie.
Jeśli będę miała sen o przyszłości, może złapiemy tego złodzieja.
Nie wiem jak.
Dowiesz się. Teraz schowaj się i obserwuj.
Co?
Kiedy złodziej przyjdzie po mój sen, ty go złapiesz.
Haha, już wiem.
Jesteś gotowa, Mimi?
Tak, zasypiaj, Kitty.
Chcę być pianistką, chcę być pianistką, chcę być pianistką jak mama, gdy była młoda.
O!
Zjawił się już ktoś, Mimi?
Nie, nie. Nikogo tu nie ma.
Nie dziwię się. Wydaje się, że nie zasnęłam dość głęboko.
Możliwe.
O! Trudno zasnąć.
O!
Nie widziałaś jej w swoim śnie?
Nie, nie było tam żaby.
No to spróbujmy jeszcze raz. Jestem pianistką, jestem pianistką, jestem pianistką. Właśnie gram na koncercie. Jestem sławna. O, o, a!
Za wiele hałasów nigdy nie uda mi się tu zasnąć.
Tego wieczoru Kitty i Mimi poszły porozmawiać z tatą.
Co? Mówicie o złodzieju snów?
Słyszałeś o nim?
Być może. Słyszałem o zjadaczu koszmarów.
Serio?
Serio?
I może widziałeś go?
Nie, ale mam chyba o nim książkę. Tak, o, właśnie tu. Istnieje legenda o tapim zjadaczu koszmarów.
Zjadacz koszmarów?
Zjadacz koszmarów?
Otóż tak, patrzcie.
Wygląda bardzo mile.
Zjada złe sny. Ale tu nie jest napisane, że zjada i dobre sny. Śniło mi się, że jestem naprawdę dobrą malarką. To mój ulubiony sen.
Dlaczego nigdy mi o nim nie opowiedziałaś?
Teraz zniknął, ale chyba Tapi nie zjadł miłego snu.
Tak, to może oznaczać, że pojawił się prawdziwy złodziej snów.
Ale kto to może być?
Przykro mi, ale nie wiem. Słyszałem tylko o tapim, zjadaczu koszmarów.
O, możliwe, że Fifi to wszystko wymyśliła.
Och. Mhm.
Następnej nocy obie spokojnie zasnęły. Tym razem to Kitty miała uroczy sen. Śniło jej się, że była sławną pianistką, tak jak marzyła.
Wspaniały koncert, wspaniały.
Co się dzieje? O, o!
Kitty, jesteś chora?
Niezdrowa.
To co się stało?
Chyba zobaczyłem tego złodzieja snów.
A, widziałaś go?
Aha, to był mały ciemny stwór z dużym pyskiem.
Jeśli go widziałaś, to znaczy, że jeszcze jest tu gdzieś w naszym pokoju.
Tak, i zjada mój sen. O!
Och!
O!
Oj! O! Tam coś jest. O, świetna myśl.
Jeszcze tylko pięć snów i już będę duży.
Co? Zapal światło!
Tak.
Byłaś już stamtąd! Wiemy, gdzie jesteś i wiemy, że kradniesz sny!
Ja mam na imię Puffin.
Cześć, Puffin.
Jesteś krewnym tapiego zjadacza koszmarów.
Nie, on zrezygnował. Moja rodzina się tym zajmuje.
Tak, ciekawe, dlaczego kradniesz nasze sny?
O, nie kradnę waszych snów, ja je zjadam.
To to samo. Wkradasz się do naszych snów o przyszłości i zabierasz je i wtedy robi nam się bardzo smutno.
Trudno. Wiem, że powinienem zjadać tylko złe sny zgodnie z rodzinnymi zasadami.
To znaczy, że nie powinieneś zjadać naszych snów?
Ale tak robisz.
Zaraz wyjaśnię, żeby stać się dorosły, muszę zjeść aż sto czyichś snów.
Hmm, ale złych.
Tak, brakuje mi już tylko pięciu snów. Raz i drugi ukradłem dobry sen i bardzo mi posmakowały.
A może przynajmniej oddasz nam te, które ukradłeś ostatnio, co?
Nie, bo chcę jak najprędzej stać się dorosły i zabrakłoby mi snów w mojej tabeli. Nie rozumiecie tego?
Przecież one należą do nas.
Ale ty nie rozumiesz, że to zwykła kradzież.
To tylko sny, to nie są jakieś prawdziwe rzeczy.
Właśnie, że są prawdziwe, bo pochodzą z naszych myśli i uczuć.
Masz je oddać.
Złapmy go, Mimi.
Tak.
O!
Na pewno znów poleciał po czyjeś sny.
Musimy wszystkich ostrzec.
A, halo, Kitty? Dlaczego dzwonisz? Przecież jest bardzo późno.
Wiem, ale, ale chciałam cię ostrzec, Tomas. Widziałyśmy złodzieja snów. On tu grasuje.
Przestań. Budzisz mnie z powodu takich bzdur? Jest za późno na głupie dowcipy, wiesz, Kitty?
To nie dowcipy, Tomas, to groźna sprawa.
Kitty, już Fifi naplotła coś na ten temat. Cześć!
O, przerwał.
Coś podobnego, żeby budzić kogoś i pleść takie bzdury. Ech. E? Dziwne. Widocznie wiatr otworzył okno. Chcę wrócić do mojego snu. A. A, mm.
<laughs>
Aaaa! Ktoś ukradł mój sen! Naprawdę nie wiem, co dalej będzie.
Mnie też. To okropne.
Martwię się.
Cześć!
Cześć!
Mm.
Co wam się dziś stało?
Mm, Złodziej snów zjadł nam nasze sny.
O, naprawdę wszystkim wam ukradł sny?
Wszystkim?
Mm, tak.
A myśmy uprzedzały.
Ale tak trudno nie poddać się miłym snom.
Gdy zadzwoniłyście, byłem w środku mojego ulubionego snu. Chciałem go dośnić do końca. Nic nie przestrasza Super Tomasza! A?
Ach, Jody, a twój sen?
W moim śnie byłem już wielkim naukowcem i właśnie miałem otrzymać Nagrodę Nobla.
A w moim ulubionym śnie byłem cukiernikiem i ozdabiałem ogromny tort.
Naprawdę?
Tak, ale zerwał się wicher i zniszczył tort. Nawet nie zdążyłem go spróbować.
Wierzycie teraz w złodzieja snów? Pożera je.
Niestety.
Mój sen też ukradł. Jestem tym okropnie zmartwiona, bo po raz pierwszy zobaczyłam we śnie, kim chciałabym zostać, gdy dorosnę. Policjantką.
Mm, teraz wszyscy wiecie już, co się święci. Widzieliście go?
Tak, to taki czarny stwór, który się śmieje.
Bardzo bym chciał wiedzieć, w jaki sposób dostaje się do naszych snów.
A ja chcę odzyskać mój tort!
Trzeba z tym skończyć, bo nigdy już nie będziemy mieli snów.
Właśnie, on to też powiedział.
Smakują mi dobre sny i nie zamierzam z nich zrezygnować. <laughs>
Zdaje się, że on ma ochotę zostać tutaj na długo.
Nie pozwolę mu na to.
Chcę odzyskać mój sen.
Przepędzimy złodzieja snów! Powstrzymamy go!
Jak go znajdziemy?
Widać go tylko wtedy, gdy zjada sny.
Już wiem.
Hmm?
Mam pomysł na wspaniałą pułapkę.
A?
Słuchajcie wszyscy.
O?
Więc tak, słuchajcie.
Świetnie! Dobry pomysł, Kitty.
Dzięki, Mimi.
Kiedy zaczniemy?
Nie wiem.
A może zaraz?
Może, e, ale przypuszczam, że ten złodziej śpi w dzień.
Wiem! Zaraz po szkole. Zacznie się wtedy budzić.
Zgoda, ale nie będzie jeszcze taki czujny jak w nocy.
I bardzo dobrze.
Przez resztę dnia wszyscy się starali, żeby się skoncentrować i uważać na lekcjach.
Tyranozaurus to największy i najsilniejszy z mięsożernych dinozaurów. Miał pięć metrów wzrostu i szczęki pełne straszliwych zębów.
Wiem, że dinozaury są bardzo interesujące, ale to lekcja matematyki, Kitty, zapomniałaś?
Tak, bardzo przepraszam.
Zaczynam się denerwować.
W naszym śnie znajdzie się piękny dinozaur i tym go zachęcimy.
Wszyscy są już gotowi.
Teraz musimy zwabić tego złodziejaszka do naszego snu.
A jeśli zauważy nasz podstęp?
Cii. Nie zauważy, bo będziemy udawać, że śnimy miłe sny. Wszyscy.
Ale uważaj!
I udało im się złapać Pufina tak, jak zaplanowali.
Zjadłeś mój sen, przyznaj się.
Musisz natychmiast oddać nam wszystkie sny.
Gdzie jest mój superbohater?
Mój samochód!
A moja nagroda Nobla?
A mój wielki tort? <laughs> Niestety, moi drodzy, za późno. To był właśnie setny sen. Już jestem dorosły. I nie muszę was słuchać. Róbcie sobie, co chcecie.
Zatrzymajcie go!
Od tej chwili będę pożerał wasze najlepsze sny.
To znaczy, że zostaną nam same koszmary.
O, co za okropna perspektywa.
Najbardziej lubię te z planami na przyszłość. One są przepyszne. O, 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 o,
Co mu się stało?
au, au.
O, o! Może jest chory?
Pewnie boli go brzuch z przejedzenia.
Naszymi snami.
Dobrze mu tak.
Zasłużył sobie.
Ale on naprawdę cierpi. Powinniśmy go zabrać do doktora.
Zajmiemy się tobą, uspokój się.
Źle się czuję, chcę do mamy.
To tu jesteś, Pufin.
Mamo! O!
Szukam cię wszędzie, byłam bardzo zaniepokojona, synku.
Mamo, boli mnie brzuch.
Bo zjadłeś tym dzieciom dobre sny, przyznaj się.
Tak, ale chciałem dobić do setki snów i być dorosły.
Nie, Pufin, tak nie wolno. Nasza praca polega na niszczeniu koszmarów, które dręczą dzieci. Staramy się, żeby miały tylko przyjemne sny. Aby stać się dorosłym, musisz zjeść sto złych snów. A to wymaga dyscypliny i cierpliwości. Gdybyśmy zjadali dobre sny, dzieciom zostałyby tylko koszmary. No, a teraz oddasz im ich sny.
Jak? Jak? Połknąłem je. Mm.
Pomogę ci, kochanie.
Ach, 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 ach.
Jeszcze jeden.
Teraz już dobrze? Czujesz się lepiej?
Mhm, tak, dziękuję. To wasze sny. Wszystkie sny, które wam ukradłem.
O!
Tak. Bardzo was przepraszam za to wszystko. To się nie powtórzy.
Wierzymy ci, Pufin.
I wybaczamy ci.
Tak.
Pufin, a może znów kiedyś się tu zjawisz?
Zjadaj, prosimy nasze złe sny.
Aha.
Oczywiście wiecie, że trzeba się bardzo napracować, żeby sny o przyszłości mogły się sprawdzić. Nie można iść na skróty, synku.
Mm, no tak, wiem to teraz dzięki wam. Zresztą, kto lubi ból brzucha? Nie ja.
Cóż, miło było cię poznać.
Chodź teraz, Pufin, dam ci trochę twojego ulubionego lekarstwa.
O, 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 nie, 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 proszę tylko nie ten syrop jest okropny, już mnie nic nie boli, naprawdę, mamo, proszę cię, nie chcę tego wstrętnego syropu.
Nie był w końcu taki okropny.
Tylko strasznie zachłanny.
Czy może ktoś z was wie, y, który sen jest czyj? He? A!
Jestem policjantką.
Ja naukowcem.
Ja cukiernikiem.
Ja superbohaterem!
Znów maluję!
Jestem pianistką! Występuję na koncertach!
Dziękuję Kitty za akompaniament. Teraz proszę o chwilę ciszy. Zamierzam właśnie wygłosić moje przemówienie jako laureat Nagrody Nobla.
Ej, Jody, to mój koncert. Jak możesz przerywać mi natchnienie?
Byłem tu pierwszy. To ty mi przeszkadzasz.
Ho! Nic nie przestrasza Super Tomasza! Oto ja, wielki obrońca snów!
Au!
Wracaj i przeproś mnie zaraz!
Ha? Muszę mu dać mandat za przekroczenie szybkości.
A? Co? Co? O, o, wynoście się wszyscy z mojego snu!
Fruwam!
Jadę! Hurra! Wrócił mój sen!
Hej, Mimi.
Ha?
Malujesz portret tortu. <laughs> Bardzo proszę.
Nie, nie, nie maluję twojego tortu. Maluję rzekę i drzewa nad rzeką, a twój tort zasłania mi widok.
I tak nie potrafiłabyś go ładnie namalować, Mimi.
Wspaniale jest wszędzie latać!
Zniszczyłeś mi polewę, Tomas!
Odsuń ten tort! Blokuje drogę! Nic nie widzę przez tę polewę! Jak dobrze, że to tylko sen!
Zapomniałam o tyranozaurusie.
Zżarł mój tort!